Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na deser. Będzie to mus czekoladowy, ale wzbogacimy go odrobiną chili i zrobimy także do niego mus z truskawek. Myślę, że to będzie super połączenie. Zapraszam, gotujcie ze mną. Do przygotowania dzisiejszego deseru potrzebujemy gorzką czekoladę, cukier, jajko, szczyptę soli, mieloną paprykę ostrą i mrożone truskawki. Rozpuszczamy czekoladę w kąpieli wodnej, czyli w jakimś naczyniu rozgrzewamy odrobinę wody i na naczynie stawiamy drugie naczynie metalowe. Może to być drugi garnuszek. Ja mam metalową miskę. I czekolada jest gotowa, całkowicie rozpuszczona. Teraz odstawiamy ją na bok, żeby wystygła. I będziemy ucierać żółtka z cukrem. Wrzucamy żółtko i dwie łyżki cukru i będziemy ucierać na gładką masę, tak jak kogel-mogel. Mamy gotowe wszystkie składniki. Ubite białko ze szczyptą soli, żółtka z cukrem, gotową czekoladę. Zatem możemy łączyć wszystkie składniki. Do czekolady wsypujemy szczyptę papryki ostrej. Do czekolady dodajemy żółtko i ubite białko. Całość teraz dokładnie mieszamy. I tak gotową masę przekładamy do naczynia, w którym będziemy podawać nasz deser. I tak przygotowany mus wstawiamy do lodówki na godzinę. Minęła godzina, mój mus ładnie stężał. Teraz przygotuję do niego mus truskawkowy. Do lekko rozmrożonych truskawek dosypuję cukier i miksuję blenderem na gładką masę. Na mus nakładamy nasz mus truskawkowy. I deser jest gotowy. Wiecie, miałam akurat w lodówce bitą śmietanę i pomyślałam sobie, że będzie idealnie pasować. Dlatego ja nałożę jeszcze bitą śmietanę. Jeśli macie, to zróbcie to samo. A jeśli nie, to deser też będzie super pyszny. I żeby było jeszcze ładniej, pokruszę na górę orzecha włoskiego.
Voilà, mój super deser jest gotowy. Ja będę się teraz nim zajadać. Jeśli mi zazdrościcie, a myślę, że pewnie tak jest, po prostu róbcie go w domu i zajadajcie się nim. Smacznego życzę bardzo. Do zobaczenia. Cześć!